Cześć, tutaj jak zwykle Emilia z megadyskont kropka p l i tym razem przygotowałam dla Was recenzję. Będzie to recenzja o Dustym powiązanym z filmem Samoloty Disneya. Jest to zabawka od firmy Mattel. Dusty jest zwykłym samolotem rolniczym, ale jego nadzieje sięgają bardzo wysoko. Staje on do rywalizacji z asami przestworzy w międzynarodowym wyścigu. Fakt, że Dusty nie jest samolotem wyścigowym, wcale nie przeszkadza mu w spełnieniu swych marzeń. Dusty wykonane jest w skali jeden do pięćdziesięciu pięciu i jest doskonałą kopią postaci z bajki. Przeważają u niego kolory pomarańczowy oraz szary. Cały dziób jest koloru srebrnego, jest to taki kolor srebrny metaliczny, połyskujący. Na przodzie mamy śmigło koloru czarnego, zakończone zielonymi paseczkami. Tutaj mamy takie dwa brązowe elementy. Dusty ma skrzydła szare, tutaj wcześniej mamy kolor czarny. Z boku natomiast jest pomarańczowy z niebieskim i z pomarańczowym paskiem. Jego dwa tylne skrzydła są koloru niebiesko-szarego. Wszędzie możemy zauważyć numer siedem. A tutaj mamy literkę D, co pewnie oznacza właśnie imię Dusty, również z numerem siedem. W miejscu kokpitu mamy oczy, co oznacza, że kokpit stanowi taką głowę. Wszystko jest odwzorowaniem bajki. Tutaj mamy pomarańczową antenkę i atrakcja tej zabawki polega na tym, że naciskamy na głowę Dusty'ego. Jak widzimy, porusza on wtedy śmigłem i wydaje dźwięk silnika. Teraz słyszymy, jak leci. I na przykład słyszeliśmy teraz też śmiech. Dusty ma wiele odgłosów w sobie. Myślę, że każdy z Was powinien sprawdzić to osobiście. Pod spodem widzimy takie dziurki, które stanowią głośnik. Mamy tutaj dwa duże koła i z tyłu jedno małe, dzięki czemu samolot może się poruszać. Na samym środku widzimy miejsce na baterię, możemy je wymieniać. I na brzuchu widzimy również takie łączniki, które służą do połączenia z zestawami lub do dołączenia zabawnych akcesoriów. Jeśli już teraz chcesz się wybrać w niezapomnianą podniebną przygodę z Dustym, to wejdź na naszą stronę internetową megadyskont kropka p l, gdzie możesz go zakupić. Zachęcam również do oglądania nas na Facebooku.